Cześć wszystkim. E, dzisiaj pokażę, co się zmieniło. Idziemy do papug. Hmm? E, muszę wodę wyjąć. Jak widzicie, młody jest na budce. Wyszedł dwa dni temu. E, I niestety został tylko on. Tylko ten biedaczek został. No, niestety. Budka jest do, do zdjęcia. Mają jedzenie. No. Tu jest para. Idziemy do nimf. To są nimfy. Zaraz zobaczymy, czy coś się zmieniło u nich. Jakby to zrobić. Tak, tak, tak. Nie, inaczej. Um. Coś? Pusto. Pusto. Okej. Jeśli chodzi o wolierę, to do woliery wchodzić nie będę, bo ten mały się boi. No niestety. I jest ryzyko ucieczki, także do woliery wchodzić nie będę. No, ale mały ma jakieś pięć, więcej. No, na pewno ma więcej niż miesiąc. Musiałabym sprawdzić. Ma więc, na pewno ma więcej niż miesiąc. Także no. No i niestety, ale został tylko on. No niestety. I jak widzicie, jak widzicie, jest to, jest to mutacja standard. Przynajmniej mi się tak wydaje, że to jest standard. No. Okej. No. Mm, co by tu jeszcze powiedzieć? No budka jest do, do, do ściągnięcia. Ale na razie tą budkę zostawię. Jeszcze parę dni. Może jeszcze do tej budki wróci. Nie wiem. A jeśli nie, to po prostu ją zdejmę. No. I myślę, że to będzie na tyle. To do następnego. Trzymajcie się i cześć.